Chcesz zarobić więcej za ten sam czas pracy? Z Ateną to możliwe już w te święta wielkanocne. Nie tylko przeżyjesz Wielkanoc w nowym miejscu, ale także zarobisz dodatkowe pieniądze bez konieczności wykonywania dodatkowej pracy. Dwa dni świąt wielkanocnych w firmie Atena są płatne podwójnie. Oznacza to, że jeśli Twoje wynagrodzenie wynosi tysiąc dziewięćset dwadzieścia euro, otrzymasz dodatkowe sto dwadzieścia osiem euro. Zadzwoń do nas i zapewnij sobie swoją wielkanocną ofertę z Ateną już dziś. Nie przegap tej okazji, aby pracować mniej i zarabiać więcej. Szukasz pracy w południowych, środkowych lub północnych Niemczech? Mamy oferty wszędzie. A gdy mówimy wszędzie, mamy na myśli to poważnie. Z Ateną masz codziennie dostęp do dziesiątek nowych ofert pracy. Lepsze warunki i szybszy start oznaczają więcej możliwości dla Ciebie. Skontaktuj się ze swoim konsultantem lub odwiedź naszą stronę internetową, aby poznać najlepsze oferty. Twoja droga do lepszych zarobków zaczyna się teraz.